Witam Was w kolejnym odcinku. Gramy w Brawl Stars. Jak widzicie, mam wyzerowane konto. No niestety, jak <clears throat> chciałem przełożyć na inne urządzenie Brawl Stars, no to mi się wszystko, cała tamta praca, prawie trzy tysiące pucharków poszła na marne, ale zaczynamy od nowa. <clears throat> Jak widzieliście po tytule, koniec Brawl Stars, wykrzykniki, pytajniki. <clears throat> Przepraszam. No to jeszcze zobaczymy, czy na pew- czy skończymy. To tak gdzieś mniej więcej w środku, pod koniec filmu, ale na razie zobaczymy, jak się też gra tutaj. Tutaj mamy Supercell I D, to sobie połączę tylko już po odcinku. Tutaj mamy sklep cały. Tutaj aktualności, to zawsze sobie wchodzę, żeby tu się nic nie pokazywało. I mamy tylko zadymiarzy Shelly i zbiory klejnotów z wydarzeń. Zagramy sobie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że odblokujemy jakiegoś zadymiarza nowego, nie tylko z Alei Pucharów. Jak tu El Primo na przykład ma ktoś. Bierzemy ich. siedemdziesiąt życia mi zostało. Tysiąc życia tylko. Matką, <clears throat> muszę się pilnować. O nie. No i właśnie. Myślałem, że ten cios go załatwi i przez to tak podeszedł, podszedłem sobie. Bierz te klejnoty. A ty co, tu będziesz siedział tak? W końcu się udało. O nie, idź, idź ode mnie. O nie, tu jeszcze ta. Matko, trudno będzie. Matko. Matko, zużyliśmy dwa supermoce, żeby <clears throat> zniszczyć jednego przeciwnika bardzo słabego. To naprawdę gracze z nas świetni.
Idźcie stąd sobie. Matko. Zobaczymy, czy wygramy, czy nie. Na pewno musisz... Musiałaś wziąć ten kryształ, żeby wygrać. A jak dalej pójdzie, to zobaczymy. Nie, nie, nie zabijaj. Proszę cię. El Primo, chodź tu. Ja cię załatwię. No. Bo ty idź stąd. <clears throat> Udało się trzy klejnoty. Nie trafiłem za bardzo w niego. Co? Matko, zaraz mnie zabiję. O nie. Bierzcie. Odliczanie mamy znowu jeden kryształ. Klejnocik znaczy się. Teraz pokonamy ją. Jest, udało się. Już mi się coś zaczęło zacinać, ale się udało. Pierwsze osiem pucharków. Mamy skrzynkę, za niedługo nitę będziemy mieli. Pierwsza skrzynka otwierana na tym koncie. Coś się zacina. Może. Nie mogę nic zrobić. Zaczynam nagrywanie, jak się wrócę. Dobrze, udało się. Bo nie miałem internetu przez chwilę, przez to się nie, nie działało. Ale teraz już możemy otworzyć skrzyneczkę. Ulepszenie odblokowane do naszej Shelly. Przez to pewnie tak dużo dali do niej. Praktycznie dwadzieścia dwa nie dają, przez to, że nie mam tylu zadymiarzy, żeby mogli dawać więcej. Idziemy dalej. Grać. Mam nadzieję, że na starciu też sobie pogramy trochę. No dawajcie, dawajcie. No mogłem tego też nie używać, ale nic się nie stało. Nie, gdzie ty tam wchodzisz? A ten zebrał nam... O nie.
Dajemy na nich. Masz te klejnoty, masz. Dobra. A to nie idę na nich, jak przecież klejnotów nie mają, to według mnie po co na nich iść? Ten akurat ma, to trzeba. Albo jak na nas idą i są zagrożeniem, to wtedy. My już mamy odliczanie. Idźcie stąd. Nie, nie, proszę, proszę, proszę. Jest, udało się. Muszę zebrać... Udało się. Miałem mówić, że muszę zebrać jeszcze jeden jakby tamtemu... Yy, tamtemu. Tamten się skuł to. I mamy naszą nitę. Nowy zadymiarz. To też jest fajne, tak jak się dostaje tak zadymiarzy. Sklep za darmo, tutaj znowu mamy skrzyneczkę. I możemy kupić do nich tutaj punkty mocy. A nie zaszkodzi, dobra. Ulepszenie już ma od razu. Nasza Nita. To, ale na razie jej nie wybiorę. Ja chyba nią pójdę na starcie, to trzydzieści pucharków muszę mieć. Do tego. Idziemy, Shelly. Chodź tutaj jeszcze Barley. A pewnie I D mają, ale niby El Primo jak był, to też mieli. Żadnego I D na niego nie ma ani nic to. Ale niby jakby ktoś miał też to I D, to by raczej chyba poszedł tym nowszym. No, poszłabyś trochę bardziej Rosa. Bezpieczniej odeszła od nich, a nie tak będzie mnie zabił Barley. Już osiem mamy pięć. O nie. Ja się odsunę na razie. Już mogę podejść, bo takie odrodzenie za bardzo nie jest takie. Matko, bierz te klejnoty, bo Barley. Oddaj te klejnociki. Jeszcze rama tu. I ranga trzecia już. To ja mam pięćdziesiąt pierwsza skrzynka stąd. Do odblokowania jeszcze druga tutaj. Do Nity znowu ulepszenie. Dużo tych ulepszeń. To swoje Shelly dostała ulepszenie. Jeszcze raz nią gramy. Jak mówiłem, na starciu zagramy Nitą. Moja drużyna to takie zawsze praktycznie ma te początkowe, takie Shelly, Colty i Nity. Poko, nie gorączkuj się tak. Nita wyszła jeszcze. Dobra, chodź tu. Nita. Już mam pięć. Teraz ja mam pięć. O nie. Sześć już mam. O nie. Bierzcie to. Pozostałość, matko. Będą mieli odliczenie na bank, jak wszystko zbiorą. Chodź tu do mnie. Matko. No, no i dawajcie na nich. Jest, udało się. Odliczenie mają, tylko ja nie mam żadnych. O, tu są dwa. Jeszcze. A czemu nie zebrałem tamtego? A to dziwne, myślę, że zebrałem. Udało się. Osiem pucharków, ranga czwarta. Jak żeby inaczej. I mamy starcie już. Udało się. Weźmiemy na tą Nitą. Pójdziemy.
Dawaj, Nita. Trochę tacy za aktywni bardzo. Atakują tak mocno. A tu jeszcze nam przyleciała Nita. Tu Shelly lata. Idź, niedźwiadku. Masz tyle samo życia nawet co ja. Nie wiem, czy nie, niedźwiadek ma tyle samo zawsze, czy akurat tyle ma. I teraz jak nie, nie jestem tak ulepszony, to dwa niedźwiedzie idą. Jak już dwa, to mamy odliczanie. Ja tu poczekam jeszcze na tego dziesiątego i się schowam. Te. Albo dobra, już nie będę wychodził. Te dwie sekundy wytrzymam. No. Y, teraz dopiero załapałem, przecież zbieramy sobie skrzyneczkę, ale przecież miałem... Matko. Miałem cię ulepszyć, Shelly. No. Miałem iść na starcie i grę solo. Naszą Nitą od początku, a tu się jakoś tak zakręciłem się i... Co? O matko. Sto życia. Nie, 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 nie. Idź ode mnie, idź, idź. Matko. Tak mnie zaatakowały te rosy, że... Ale przynajmniej rangę drugą i pełną. Zobaczymy, czy coś się da, nie da się nic. Więc idziemy jeszcze raz. Za niedługo Colt będzie.
Teraz dziesięć muszę wbić pucharku na niej. Moją nitą. Jeszcze dwa uderzenia w tą. I będzie. Teraz tutaj chodź. O, tu jest puste. Chodź tutaj. O matko. Chodź tutaj. Jest, udało się. Mało życia zostało niedźwiadkowi, ale on mi tak jakby uratował trochę życie też, ale i pomógł w pokonaniu. O nie, robot jeszcze przylazł tutaj. Do mnie, może mnie zabić. Chodź tu. Matka. Jeszcze tam Rosa idzie. Nie, przecież to jest moja ciężka praca, a ty sobie wzięłaś jakby ją. Jest, ale przynajmniej udało się. A tam się akurat robot zre- zrespił. Ranga trzecia. Oczywiście. I zobaczymy, co dostaniemy ze skrzyneczki. Barley! Nie wierzę. Naprawdę Barley. Pewnie jakbym połączył sobie Supercell, to bym dostał innego. Może i źle zrobiłem, że zacząłem grać, ale przynajmniej mam Barleya i to jest bardzo dobra rzecz. A tak właśnie myślałem, czy sobie odblokujemy takiego nowego. Całkiem takiego rzadkiego, nie, co nie, co nie wylatuje ze skrzyneczki. Idź stąd, proszę cię, Rosa. Dobra, teraz już cię mam. Na początku chciałaś ze mną zaczynać, a w końcu ja cię pokonałem. Tak czasami jest, że ktoś zaczyna z kimś, a potem tego żałuje.
Chodź tu. Myślałem, że tu idzie w moją stronę, a nie idzie. Udało się. Chodź tutaj. Chodź tutaj, nie bój się. Nie. Prawie się udało. Chodź tutaj. Mnie robot jeszcze goni, matko. Jest, udało się. O nie! O nie, na robota mu jeszcze. No, no dawaj, jest, robocik mnie uratował. Wielkie szczęście mam tym Barleyem teraz jeszcze, że go dostałem. Naprawdę. Teraz będę miał jeszcze Colta. To na tym odcinku to jest mój rekord. Rekord nowych zadymiarzy. Trzech nowych zadymiarzy na jednym odcinku. Colt teraz weźmiemy. Chodź tutaj, Colcik. O, idź tu. Kurde, jakiś taki. Chodź tu. No co nie? Chodź tu do mnie. Już myślałem, że to rozwalę całą tę skrzyneczkę. A tam, no niech sobie weźmie. Chodź tutaj. Dobra. Robocik się tu zaraz. Musiał mnie zaatakować oczywiście. Bo jak żeby inaczej. Nie no, jeszcze Rosa wzięła mnie i... Ale przynajmniej mamy plus siedem pucharków, to i tak dużo. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, oglądania poprzednich filmów, łapkowania, pisania komentarzy, czy gemy, moje pierwsze gemy zarobione. A więc teraz kończymy ten odcinek. Cześć!